Dzień dobry kochani, cześć. Dawno mnie tutaj nie było, trochę byłam zajęta, ale spieszę dzisiaj do Was z nowym filmikiem, ponieważ ciągle gdziekolwiek nie jestem, kogokolwiek nie poznaję nowego, kto jeszcze ze mną nigdy nie rozmawiał i kiedy mówię, że odżywiam się wegańsko, roślinnie, głównie surowym jedzeniem, to każdy pyta: matko, to co ty jesz? To ty nie jesteś głodna? Moi drodzy, to dzisiaj po raz kolejny chcę Wam pokazać, jak można jeść, odżywiając się samymi roślinami, zupełnie owocami, warzywami, zupełnie nieprzetworzonymi. Zobaczcie, mamy teraz doskonały sezon, jest po prostu ogrom różnych przepysznych warzyw, przepysznych owoców, grzybów, kurek na przykład. Zobaczcie, pomidory sakiewkowate, bardzo podobne do pomidorków bawole serce, są to pomidory takie mięsiste, jak malinowe, no są po prostu przepyszne, kiedy się je wyłoży na słonko i one jeszcze bardziej dojdą, no to po prostu są fantastyczne, słodziutkie, więc warto je kupować, położyć na słońcu, żeby stały się jeszcze słodsze. Słuchajcie, czereśnie. Czereśnie, które no, po prostu są cudem natury, są bardzo zdrowe. Czy wiecie o tym, że z ogonków czereśni możemy zrobić naturalny ibuprom, możemy je ususzyć, kiedy się źle czujemy, możemy je zaparzyć, zrobić taki wywar i wypić go zamiast ibupromu. On znieczula tak jak ibuprofen. No tyle tylko, że jest to napar dosyć gorzki, ale skuteczny, bo próbowałam. Kurki. Słuchajcie, kurki możecie zrobić niekoniecznie z jajecznicą. Możecie po prostu zrobić sobie tofucznicę, jeżeli ktoś lubi jeść tofu. Możecie wpisać tofucznica, w Google'ach Wam wyskoczy ogrom przepisów, jak zrobić tofucznicę i możecie dodać do niej kurki i sól kalamak. Ja nie jem tofu ze względu na zbyt dużą zawartość białka, po którym, tak jak mówię w innych filmach, bardzo się źle czuję. Od białka tworzą się złogi białkowe. Ja bardzo ograniczam białko, staram się uważać, żeby nie jeść produktów wysokobiałkowych zbyt dużo. Dzięki temu wyleczyłam się z fibromialgii, z bóli stawów, z różnych innych dolegliwości i jestem po prostu teraz zdrowym człowiekiem, bo jak mówi doktor Dąbrowska, my jesteśmy przebiałczeni i ta propaganda białka po prostu nas zabija. Do tych kurek możecie dodać młodziutką, pyszną cebulę. Zobaczcie, wspaniała, fantastyczna pietruszka. W tej chwili po prostu jest sezon na taką gruntową pietruszkę, którą możecie kupić na każdym bazarku, na każdym stoisku. Młode jabłuszka. Ja, słuchajcie, tą pietruszkę, którą przed chwilą Wam pokazałam, blenduję z sokiem z pomarańczy. Sok z pomarańczy wyciskam sobie na świeżo, blenduję go właśnie z pietruszką lub ze szpinakiem. Jest to mega odżywczy koktajl. Naprawdę Wam polecam, ponieważ zarówno pomarańcze, jak i pietruszka mają moc wartości odżywczych, a powiem Wam, że pietruszka ma więcej witaminy C niż cytryna. Młode jabłuszka, które są teraz dostępne w każdym po prostu sklepie. O, jedno mi się obiło niestety.
I słuchajcie, takie młode jabłka, które jeszcze nie są sezonowane, to jest moc po prostu aminokwasów, moc wartości odżywczych. A my jako ludzie właśnie z aminokwasów, które wchłaniamy, że tak powiem, jedząc i pijąc owoce i warzywa, w naszej wątrobie wytwarzamy białko, więc nie potrzebujemy zewnętrznych dodatkowych źródeł białka. My powinniśmy jeść dużo aminokwasów. Dzięki aminokwasom powstaje w naszym organizmie białko. No i po prostu <laughs> na tym właśnie budują się mięśnie, budują się kości, buduje się wszystko, do czego po prostu potrzebne jest białko. Więc wbrew temu, co mówią wszyscy trenerzy, ja, słuchajcie, nie piję odżywek białkowych, nie jem białka, a mięśnie na nogach mam, nie tylko na nogach, biegam, ćwiczę, jest wszystko w porządku. Zobaczcie, papryka. Sok z papryki wyciskam w mojej nowej wyciskarce Hurom. Łączę go z sokiem z pomarańczy, spróbujcie, jest przepyszny, możecie sobie ten sok jeszcze doprawić na ostro, na przykład papryką chili, jest po prostu genialny, tak jak czekolada z chili, tak samo sok pomarańczowy z chili to jest obłęd. Gruszeczki. Gruszeczki, które mogą osłodzić właśnie sok z tych zielonych jabłuszek młodych, ponieważ one są dosyć, bym powiedziała, cierpkie i takie że aż człowieka wykrzywia. Malinki, super zdrowe na oczy, jedzcie maliny, jest sezon na maliny. To jest właśnie ten moment, kiedy możemy jeść maliny, wyciskać z nich sok, blendować je, robić co tylko nam przyjdzie do głowy. No i oczywiście mój ukochany seler naciowy, z którego wyciskam sok. Łączę go z sokiem z tych słodszych jabłuszek. Jeżeli nadal jest zbyt cierpki, to dodaję właśnie gruszkę, wyciskam sok z gruszki i już wtedy ten sok cierpki nie jest. Moi drodzy, co jeszcze mamy w tej chwili i co ja jem? Tada! Miska fantastycznych rzodkiewek, przepysznych. Z liści rzodkiewki możecie zrobić pesto. Jeżeli na przykład chcecie sobie zrobić jakąś sałatkę, to z liści z rzodkiewki razem z pestkami słonecznika, może Wam tutaj nagram, robimy przepyszne pesto do sałatek, do makaronów, do czego tylko chcemy. Kochani, kolejną rzeczą, którą ja po prostu uwielbiam i korzystam, to są jeżyny. Jedzcie jeżyny, one również mają niesamowite wartości odżywcze i są bardzo, bardzo zdrowe i warto je jeść. No i tym, co jest po prostu klasykiem wiosny, klasykiem lata, to są młode ziemniaki. Słuchajcie, to już taki klasyk do ugotowania. Ja je sobie robię i podaję z wegańskim masełkiem, moi drodzy, i z koperkiem. Także nie jest potrzebny smalec, nie jest potrzebne zwykłe masło. Możecie kupić w sklepie czy przez internet masło wegańskie.
Na przykład w Carrefourze jest dostępne masło wegańskie z awokado, również bardzo pyszne. I u mnie na kanale tutaj ja również pokazuję moje ulubione masełko wegańskie, także gorąco Was zachęcam. Moi drodzy, <coughs> przepraszam bardzo, jedzenie wegańskie jest zdrowe, jest ogrom różnych roślin, warzyw. Zobaczcie, Nukusia przyszła, też lubi sobie pojeść różne owocki, ona zazwyczaj je arbuza i je melony, je czasami maliny. Właśnie, zapomniałam powiedzieć o arbuzie. Kochani, jest sezon na arbuza. Kupujcie te wszystkie owoce i warzywa. To jest moc witamin, moc po prostu dobroci z natury i naprawdę bez mięsa i bez nabiału można fantastycznie się odżywiać i człowiek nie jest głodny. Wiecie dlaczego? Ponieważ odżywiamy wtedy komórki. To jest tak zwane odżywianie komórkowe. Nie odżywiamy, nie pasiemy naszego brzucha, tylko odżywiamy nasze komórki. I w tym momencie włącza się autofagia, która leczy nasz organizm. W momencie, kiedy stosujemy też posty przerywane, włącza się autofagia. Leczy się nasz organizm, odżywiamy komórki samymi witaminami, aminokwasami, różnymi pierwiastkami śladowymi, które są właśnie w tym świeżym jedzeniu. Nie tuczymy się, a po prostu się leczymy. Ściskam Was mocno i życzę Wam pięknego, żywego, kolorowego dnia i kolorowego jedzenia. Zamiast po prostu mieć w lodówce zabite zwierzęta, czyli krótko mówiąc padlinę, która już zanim dojedzie do Waszego domu, to tak naprawdę rozkłada się, ulega już proces rozkładowi. Lepiej jeść takie świeże jedzenie i naprawdę uwierzcie mi, jeżeli zrobicie to dobrze, nie będziecie głodni. Ośrodek głodu Wam się wyleczy. Pamiętajcie o tym, że możecie jeść ile chcecie, co chcecie. Możecie sobie zjeść właśnie takie kurki smażone na patelni z cebulką, które Was zasycą. Możecie sobie ugotować ziemniaki, tak jak Wam pokazałam, soczewice, kaszę, ryż, który powiedzmy, no ewentualnie w szczególności panom da trochę więcej takich kalorii. Natomiast naprawdę uwierzcie mi, kiedy zaczynamy się odżywiać komórkowo, nasz ośrodek głodu wyłącza się i jesteśmy po prostu najedzeni, szczęśliwi. Zaczyna się euforia. Ściskam Was jeszcze raz mocno i życzę Wam pięknego, roślinnego życia. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.